Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym meczyku z właśnie tej gierki. Tak. A jak ona się zwie? Nie pamiętam nigdy. Royal coś tam. Więc no, dzisiaj mam nadzieję, że wygramy tego Royala. Bo tutaj widzę, że można potrenować sobie strzały. Dobra. Ała, już mnie zabili. Ja chcę jeszcze raz tam. Co za żołnierzyki. Halo. O, dobra, dobra, mamy dwudziestu sześciu graczy. Da się tutaj wyskoczyć? Chciałem do kibla wskoczyć. No nie, nie da się. No, wyskakujcie wszyscy. Ja sobie gdzieś tutaj polatam, gdzieś indziej. No, jakby wyskoczycie wszyscy, to ja będę miał teraz pole manewru. O Jezu, pierwszy dead. Dobrzy są. Nie tak jak ja. Ja jestem do bani. Więc tak, yy, jak dobrze pamiętacie, ktoś mnie ostatnio odwiedził. Tak, i to był Nikodem. Po raz drugi się spotkaliśmy, od kiedy się znamy. Normalnie cud jakiś. Więc no, zobaczymy, co to będzie w przyszłości. Czy może jakiś wspólny kanał zrobimy? Wątpię. Dobra, mamy fajny kałaszek. Ale ktoś tam jest. Dobra, ja nawet się tam nie wychylam. Idę stąd. Żeby mnie tutaj nie było. Pamiętajcie, mnie tutaj nie było. Dobra, mamy kevlar. Jak to? Ej, no to jest chamstwo. To, ta gra to jest przegięcie po prostu.
Skopa. Dobra, potrzebujemy coś na blisko. Dobra, chociaż tyle, że tutaj się da. Hmm. No, troszeczkę lepsza broń. E. Dobra. Kałaszek. Aha, mamy pełno. Dobra. Dobra, czy gdzieś tutaj będzie ktoś? No chłopiec gdzieś tutaj. Jezu, jaki lak. Jak to się naprawiało? Ale dostał przecież. I zaś trzynasty. O, to gra mnie nie lubi.